Klaro, Klaro, co się dzieje? Los nas ściga nazbyt srogo. Wszystkie drogie nam nadzieje w jednej chwili przepaść mogą.
Mów ostrożnie.
Zapłacony. Podstolina w naszym domu, bo plan ojca niewzruszony ją zaślubić mnie przymusza.
Przebóg!
A ta podła dusza bez litości i bez sromu, nie zważając me wyznania, jego woli ucho skłania.
Ach, Wacławie, nie mam władzy mówić, radzić w tej potrzebie, bo truchleję tu o ciebie. Ach, ty nie znasz mego stryja, w porywczości nie ma granic.
Nie lękaj się nadaremnie, komisarza wszak zna we mnie.
O, komisarz teraz za nic.
Więc zdradziłeś?
Powiedziałem.
O, niegodny!
O mój drogi, nie powiększaj mojej trwogi.
Niech przynajmniej go ukaże.
Śmierć zadajesz twojej Klarze.
Kto już w grobie jedną nogą, na tym groźby nic nie mogą.
Co on mówi?
Próżna zwada, uchodź, uchodź, nie trać chwili.
Oj, moja taka rada, bo się właśnie Cześnik sili zwabić cię tu w swoje szpony. Poczt hajduków rozstawionych chwyci, zwiąże cię w potrzebie.
Jeszczeż mało to dla ciebie?
Lecz jak będzie?
Dziś napiszę.
Dziś wieczorem
Hałas słyszę.
to, com mówił.
Potem, potem!
Idę teraz, lecz z powrotem.